Emocje były naprawdę wielkie i trzymały się nas cały czas. Na pewno ja się w ogóle nie stresowałam, bo to nie było nic takiego potrzebne tam. Musieliśmy być skoncentrowani na tym, co robimy, no bo to było najważniejsze. Rozmawiałam z moją siostrą, siedziałyśmy na sofie i rozmawiałyśmy i mówię, ale fajnie by było, jakby był taki MasterChef Junior dla dzieci w Polsce u nas. I następny dzień skończył się jakiś program i właśnie była reklama MasterChefa i od razu mówię, mamo, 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 mogę? No i mama w ogóle powiedziała, ją tam w ogóle nie interesowało, ja sobie usiadłam, wysłałam. No i zgłoszenie w ogóle nie byłam pewna, czy zadzwonią, w ogóle nie miałam żadnych podejrzeń.
Zgłoszenie wysłałaś.
No ale zadzwonili, no to już pojechaliśmy na casting, a z castingu przeszłam do 40, no a z 40 do 14. Chciałabym chyba naśladować Mateusza Gesslera,
Jakiego kucharza? Dlaczego?
bo on, mimo że bardzo lubi gotowanie, ma swoje inne pasje, ma swoją restaurację, ale też jakoś wie, że są też inne obowiązki i jest bardzo miły, ma fajne żarty.
Fajnie. A powiedz mi, skąd u Ciebie taka pasja do gotowania? Jak to się zaczęło? Pamiętasz pierwszą potrawę swoją?
No, nie pamiętam za Chiny mojej pierwszej potrawy, bo to przyszło tak jakoś samo się przypałętało. Na przykład ja teraz nie pamiętam przepisu na ptysie, bo ja zawsze gotuję sobie z głowy. To, co chcę, to sobie wrzucę i wychodzi.
A gotujesz dla rodziców?
Tak, gotuję dla rodziców, przede wszystkim dla siebie, dla mojej siostry.
A co ostatnio ugotowałaś? Powiedz nam.
Ostatnio, to było teraz, właśnie robiłam sernik chałwowy. Bardzo lubię kuchnię polską i włoską.
To jedno danie z kuchni polskiej twoje ulubione.
Tak naprawdę to schabowy.
A robisz schabowe?
<laughs> Bardzo. Wszystko, co polskie, bardzo lubię.
Ale czy robisz?
Robię, tylko że ja zawsze sobie jakoś to obracam. Na przykład robię zamiast pióra ziemniaczanego kulki ziemniaczane, albo na przykład schabowego z parmezanem.
A sama kupujesz mięso, czy z mamą?
Z mamą.
Ale ty wybierasz?
I tak, idziemy na zakupy i
Ty pokazujesz najlepszy kawałek.
ja mówię, co zrobić, co trzeba kupić.
A z włoskiej kuchni twoja ulubiona potrawa?
Z włoskiej kuchni chyba spaghetti carbonara, bardzo lubię makarony.
A co do sosu carbonara ty dodajesz takiego swojego?
Do sosu carbonara. Sos carbonara prawdziwy się robi bez śmietanki, a ja robię na wiele sposobów. Robię ze śmietanką, różnie. Ale ja dodaję do sosu Śmietankę, jajka, czosnek, pietruszkę, sól i pieprz. I takim sosem zalewam makaron na patelni z boczusiem i cebulą. Nie lubię czytać z przepisów, a jeśli już, to zawsze muszę dodać coś swojego albo to jakoś przerobić.
Czyli na swój własny smak liczysz.
Właściwie jakby do tej pory trudno mi jest w to uwierzyć, że faktycznie Kaja odniosła naprawdę wielki sukces. Na pewno przeżywałam to wewnętrznie, aczkolwiek zależało mi na tym, żeby ona się nie stresowała. Wydaje mi się, że w dużym stopniu się nam to udało. I Kaja ma jednak dużo pokory, może to zabrzmi nieskromnie, ale myślę, że ma jednak sporo pokory i ma dystans do tego, z czego jestem ogromnie zadowolona. Dopiero udział Kai w MasterChefie uświadomił mi, że ona dobrze gotuje i <laughs> z tego powodu czuję lekkie zażenowanie, bo wydaje mi się, że może coś przeoczyłam, a jednak okazuje się, że kurczę, ta Kaja robi fajne rzeczy, że ona to potrafi. No i z przyjemnością stwierdzam, że nie ma tego talentu po mamie, <laughs> ale jednak umie dobrze gotować. Kajcia kontakt taki z gotowaniem na pewno rozpoczęła może od drugiego, trzeciego roku życia, ponieważ ona była z nianią. Rodzice mocno aktywni zawodowo, więc niestety powiem szczerze, że dużo czasu spędzała z nianią. I z nianią też gotowała. Niania robiła kluseczki śląskie, Kajeczka siedząc na blacie kuchennym robiła paluszkiem dziurki w kluseczkach. Niania robiła naleśniki, więc Kaja w wieku 4 lat doskonale znała przepisy na takie proste dania. No i myślę, że gdzieś tam może stąd się to zaczęło. Natomiast tata Kai też fajnie gotuje, lubi gotować i eksperymentować i Kaja często gotuje z tatą. Nie mamy żadnych planów. Wydaje mi się, że dzieci muszą... Znaczy jestem takim rodzicem może trochę skrajnym, natomiast uważam, że rodzic powinien dziecku wskazać drogę, ale niekoniecznie popychać w jakimś kierunku. Jeżeli Kaja będzie miała predyspozycję i będzie w dalszym ciągu lubiła gotować i bawiła się kuchnią, to na pewno my jako rodzice dołożymy wszelkich starań, żeby mogła się rozwijać w tym kierunku. Natomiast na pewno nie będziemy jej nigdy do niczego zmuszać. Jestem bardzo mile, pozytywnie zaskoczona. Mnóstwo ogromnych komplementów. Wielokrotnie słyszałam wypowiedzi, że jest skromną i fajną dziewczynką i to jest dla mnie po prostu balsam na serce.